Dlaczego zamiast produkować tylko Sztugi 3, Niemcy rozpoczęli produkcję Sztugów 4? Sturmgeschütz 3, uznawany za jeden z najlepszych pojazdów pancernych II wojny światowej, był działem szturmowym dla wsparcia piechoty, a także doskonałym niszczycielem czołgów na podwoziu czołgu Panzer III. Gdy w listopadzie 1943 roku Brytyjczycy wykonali 16 dewastujących rajdów bombowych na Berlin, poważnie ucierpiały leżące w dzielnicy Tegel zakłady zbrojeniowe Alkett, będące głównym producentem Sztugów 3. Produkcja Sturmgeschütz była dla III Rzeszy priorytetowa, zdecydowano więc o szybkim przeniesieniu jej do wydajnych zakładów w Magdeburgu, które dysponowały jednak innymi podwoziami do czołgów Panzer IV. Po szybkim przerobieniu nadwozia w zakładach Alkett już w grudniu z linii produkcyjnej zszedł pierwszy Sztug 4, który był owocem wojennej potrzeby dostosowania produkcji do coraz bardziej dramatycznej sytuacji III Rzeszy. Tank Hunter, subskrybuj po więcej pancernych ciekawostek.